Że bronicie oszustów i złodziei. Złodziei w togach, oszustów typu pan Bodnar.
Co się stało z Solidarnością? Co wam się stało?
Ale proszę pana, niech pan zgłosi na prokuraturę.
Ale komu?
To jest pisowska prokuratura.
Proszę pana, czy pan wie, przed kim odpowiada pan Bodnar?
Na tej samej zasadzie mogę powiedzieć, że pan jest złodziejem.
Proszę pana, to zależy za
Proszę pana, no i co z tego?
przestępstwa pospolite
No
Że pan to
pospolite.
i jak się pan czuje jako złodziej?
powiedział. Proszę pana, ja nie jestem złodziejem.
No widocznie pan jest, no.
Nie, proszę pana,
Bodnar
Ale nie, no jak?
nie
też nie jest
No ale to jeżeli
jestem i nie byłem.
złodziejem.
pan zarzuca innym złodziejstwo, no to ja mogę panu tak samo panu.
Każdy sądzi według siebie.
Ja mogę to
To on po prostu zarzuca.
Czyli pan jest złodziejem.
udowodnić, tylko że pan mnie nie udowodni tego.
A skąd pan wie?
Pan mnie nie tylko obraża, pan mnie pomawia publicznie i wszyscy to słyszą.
Ale nie, ten pan, nie, nie.
No i bardzo dobrze. I co, i pan mnie do sądu poda?
No nie wiem, czy dobrze.
Pan pomawia
Proszę bardzo.
Proszę pana,
rzecznika.
Ja podaję przykład, analogię podaję.
pan mnie obraża.
Analogię pokazałem.
Obraża pan mnie publicznie.
Pokazałem analogię.
Przepraszam bardzo, proszę panów, ten pan mnie obraża.
No.
Znieważa urząd.
Pan mnie obraża publicznie i chciałbym panów prosić, żebyście państwo, proszę bardzo, wylegitymować mnie i tego pana.
Co on ma tam napisane w ogóle?
Prowokator! Prowokator!
Takiej
Prowokator!
Powiedzieć może różnie.
Prowokator!
A pan nie słyszał, jak ten pan obraża Rzecznika Praw Obywatelskich?
On mówi, że Bodnar jest
Nie
Ja jestem
złodziejem.
słyszał pan?
świadkiem, jak obrażał.
To pan tego nie słyszy?
Dlaczego?
Ale